Siemanko wszystkim, witam bardzo serdecznie. Troszkę nie będę patrzył w kamerę może, bo gdzieś tutaj, nie wiem, z boku. Witam wszystkich na kolejnym odcinku Nauczyciela z OLX numer 2. Więc zaczynajmy. Dzisiaj temat dość taki, który ostatnio się zrodził. Mianowicie, tak jak tytuł mówi tego filmu, chciałbym, żeby wszyscy nauczyciele byli dobici. Dobici. Nauczycieli trzeba dobić, tak uważam. I sami się powinni dobić, skoro sami się nie potrafią dobić, to trzeba im pomóc, żeby ich dobić. O co mi chodzi? Kiedy przedstawiłem ten problem w pokoju nauczycielskim, wyskoczyła jedna koleżanka: co ty chciałbyś, żeby nauczyciele jeszcze oprócz tego, że są nauczycielami, mieli jakiś zawód dedykowany, coś w tym stylu? Nie, bynajmniej. Zawód to polega na zarabianiu, tak? Zarabianiu pieniędzy. Nauczyciel ma jeden zawód, jest nauczycielem, chociaż każdy <laughs> może, wiecie, multitasking uprawiać i mieć wiele zawodów, ale ma już zawód, zarabia tym pieniądze. Natomiast to zajęcie dedykowane, nie zawód, zajęcie dedykowane powinno być względem tego, co nauczyciel uczy w szkole. I na przykład muzyk powinien być muzykiem, a nie, wiecie, z reguły to jest tak, że sam w swojej branży, że wiem, jak to wygląda. Wiele moich znajomych ostatni koncert zagrało, zaśpiewało, wykonało ostatni koncert, ich koncert, na koncercie dyplomowym na koniec studiów, koncercie tam na dyplom magisterski i tyle, tak? I dalej tylko chodzą na koncerty, nigdzie nie grają. To chodzenie też jest ważne, ale jeszcze jeżeli chodzą, ale uczą czegoś w teorii i nie mają takiego zaplecza praktycznego. I to się tyczy wszystkich. I tak uważam, że dużo by było lepiej, gdyby na przykład moje dziecko w przyszłości, jeżeli będę miał dzieci, moje dziecko w przyszłości, czy państwa dzieci, czy wy, uczniowie, jako obecni uczniowie, idziecie do szkoły i spotykacie na przykład dobitego chemika, nie? Który ma tam gdzieś w piwnicy jakiś warsztat, ma w piwnicy warsztat i tam dłubie, prawda, robi doświadczenia. Macie geografa, który jest jeden jest porąbany i jeździ wszędzie, wie wszystko, nie? Wie, że w tamtym kraju to sobie może takie jedzenie kupić, w tamtym takie, a tutaj jest to, to jest taniej, to jest tamto, to jest lepsze. I drugi, nie wiem, siedzi w skałach, czy dłubie w tych skałach. Macie biologa, który, nie wiem, kroi żaby. Macie polonistę, który pisze wiersze, który ogląda filmy, który prowadzi kółka filmowe. Takiego polonistę kiedyś spotkałem, naprawdę do dzisiaj cenię gościa, chociaż tam nie zgrzytało za bardzo, ale cenię gościa. Ludzie z pasją, nie? Że wiecie, że tą pasją zarażacie. I teraz wy, uczniowie, kiedy pójdziecie do takiej szkoły i spotkacie, nie, nauczyciela, który ciśnie, wiecie, sam jest dociśnięty i ciśnie ze swojego przedmiotu, ma jakąś pasję, wiecie, tam nawet nie ma czasu mu przeszkadzać. On tak was zagada, że tam nie ma czasu mu przeszkadzać, bo też spotkałem się z taką opinią, że my byśmy przekazali jakąś pasję, jakąś wiedzę, coś więcej, ale no uczniowie przeszkadzają, oni się nudzą. Tam nie ma czasu na nudę, tam nie ma czasu na nic, oprócz tego, żeby gościa słuchać, tak? I uważam, że to by było bardzo dobre, też z takiej przyczyny, że oddolnie poszłaby fajna, fajna reforma, fajna, ewolucyjna szkolnictwa w Polsce, tak? No uczeń przychodzi i widzi dobitych ludzi, którzy uczą swojej pasji i sam jest w stanie coś wybrać z fizyki, z chemii, z muzyki, ze sztuk plastycznych. Jest w stanie coś wybrać. No, plastyk uważam, który no, chociaż raz w roku nie chodzi o sprzedaż, ale nie namaluje jednego obrazu, nie zrobi jednej rzeźby, nie zrobi jednej grafiki komputerowej. No to troszkę słabo, tak? Tak samo jak muzyk, który nie zagra nic dla ludzi. Oprócz tego, że mówi o tej muzyce, nie zagra nic, no to też mija się to z celem. No i to się, uważam, tyczy wszystkich zawodów. Są ludzie, którzy przygotowują do konkursów, a nie mają praktyki, tak? A na konkursach jest już oceniana praktyka, chyba że to są jakieś bzdurne konkursy. Robią tylko po to, żeby mieć wyniki i mieć konkurs zaliczony, tak? Dziecko dostaje po tym dyplom, nie ma nic. No uważam, że szkoda też energii. O tym wkładanie energii w potrzebne rzeczy, niepotrzebne, może będę mówił w innych odcinkach. Nie obiecuję, że będzie to w trzecim odcinku, bo te tematy są dość takie bieżące, też wybierane w ten sposób, aby coś przekazać. No i na koniec obiecam, że będę mówił krócej, chcę się zmieścić w 10 minutach, może zmieszczę się w mniej. Na koniec zobaczcie, jak piękna wizja była, kiedy tego nauczyciele są naprawdę tacy, jak to mówię, dobici, jak to by pięknie współgrało, gdyby jeszcze do tego relacje między tymi nauczycielami, tymi ich pasjami się zatarły w ten sposób, że się dotarły i stworzyły coś wspólnego. I teraz zobaczcie, to jest coś, co ja marzę, żeby w szkole było, żeby w ten sposób się dzieciaki uczyły. Takie nauczanie blokowe, że dostajesz zagadnienie, dostajesz problem, dostajesz pewien blok tematyczny i się uczysz na danym bloku w kontekście czegoś, bo nauczanie w kontekście jest bardzo ważne. I teraz zobaczcie, spotyka się WF-ista, spotyka się biolog, spotyka się chemik, spotyka się fizyk, tak? Oni się spotykają i teraz fajnie omawiają swój temat, nie? Na przykład biolog omawia lekcję anatomii, do tego przychodzi WF-ista, który omawia system treningowy i potrzebę ćwiczenia i pokazuje te ćwiczenia. Przychodzi fizyk, który mówi <clears throat> o tych wszystkich zależnościach fizycznych, czyli jeżeli podnosimy, jak ta siła ciężkości działa. Przychodzi chemik, który mówi, że do tego jeszcze potrzebna jest dieta i tam opisuje Na przykład zagadnienia z chemii organicznej, o tłuszczach, o alkoholach, o szkodliwości alkoholu, co wpływa na słabiej, kiedy możemy trenować, co lepiej, jak budować masę mięśniową. I oni to razem budują. Do tego przychodzi jeszcze matematyk, który wytłumaczy wtedy lekcję o kątach. Że musisz zginać, nie wiem, łokieć pod kątem takim, musisz pod kątem prostym wypychać, nie wiem, na ławce sztangę. Kiedy biegniesz, musisz mieć plecy proste, musi być kąt między plecami a biodrami odpowiedni. I on mówi te kąty. Wtedy już wiesz, jakie masz kąty, wiesz, co masz jeść, wiesz, z czego się składa twoje ciało, wiesz, jak masz nie smażyć mięsa, bo to się przydaje w szkole, wiele ludzi o tym nie wie. Gdyby taki blok poprowadzić, zobaczcie, 4 czy 5 nauczycieli prowadzi jeden blok tematyczny, który może trwać 5 godzin i na przykład przechodzą sobie dzieciaki z jednego bloku w drugi i na koniec mają, załóżmy, jeszcze zajęcia takie sprawnościowe, tak? Z tego wszystkiego, że to wszystko jest realizacja. Bieg, obracasz się o 180 stopni, biegniesz w drugą stronę, tak? I w ten sposób uważam, że tylko to muszą być pasjonaci, którzy chcą to robić i chcą to przekazać innym. I tak jak mówi tutaj na koniec, zacytuję Michała Wawrzyniaka z jednego z darmowych szkoleń. Cytuję, więc proszę tutaj nie udawać zgorszonych, zwłaszcza kadra pedagogiczna, która mnie ogląda. Bądź zajebisty i dziel się tym ze światem. Zacznijmy to realizować i myślę, że będzie dobrze. I dobijmy się naprawdę tym wszystkim mocno, żebyśmy aż byli tak dobici, że aż przebici i pasją i dzielmy się tym ze światem. I tego będę nawoływał wszystkich nauczycieli, a także uczniów. Dobijajcie się w szkole wiedzą przydatną, dzielcie się tym ze światem, zgromadźcie doświadczenie i naprawdę róbcie to, co wam sprawia przyjemność i myślcie o tym, jak zarobić na tym hajs, bo to jest, po to się człowiek uczy, żeby mieć hajs. Pozdrawiam. Dużo zdrowia, dużo hajsu, wspaniałego dnia życzę i zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli dotrwałeś do teraz, podoba Ci się to wszystko, daj suba, daj dzwoneczek. Następny film będziesz miał powiadomienie. Pozdro. Zmieściłem się w 10 minutach. Super.